I witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot 4, poziom Zimna krew. Jest to dość fajny poziom, muszę przyznać, aczkolwiek mam pewien dość trudny etap związany z grindowaniem, w którym trzeba tak naprawdę wszystko zapamiętać na pamięć, bo będzie trzeba bardzo szybko reagować. Dodatkowo to, o czym warto wspomnieć, jest sporo skrzynek dobrze poukrywanych, na które również będę zwracał uwagę. I co? Zadanie to co zwykle, czyli 80% jabłek, wszystkie skrzynie, ukryty gem i nie zginąć ani razu. Tutaj wyczuwamy moment i przedostajemy się dalej. Tutaj uważamy tylko, żeby nas ten klocek nie zabił. Tutaj również wyczuwamy moment. Ja to lubię wślizgiem rozwalić tego typa. Używając zwolnienia czasu przeskakujemy sobie dalej. Teraz tutaj będzie właśnie pierwsza ukryta skrzynia. Już pokazuję, gdzie ona jest. Otóż jeżeli rozbijemy jedną tutaj, okazuje się, że tu jest ze strzałką, czyli możemy się wybić. I teraz już rozbijamy całą resztę. W tym momencie 32 skrzynki. Pamiętajmy, że na krze lodowej jest też również jedna. Załatwmy ją najpierw. Ja proponuję powrócić w bezpieczny sposób. I teraz przechodzimy sobie dopiero dalej. Ok, teraz mamy dwie drogi. Proponuję zacząć od prawej strony, ponieważ lewą nie będzie trzeba tak naprawdę już wracać w ogóle. Tylko momencik, tylko kawałek się zawrócić po jedną skrzynkę. Trzymając się prawej strony, zeskakujemy w tym kierunku po jedną skrzynkę. Jeżeli licznik pokazuje 53, możemy ruszać dalej. W ten sposób to trzeba zrobić. Teraz tak, w tym momencie 69 skrzynek, aczkolwiek tutaj są dwie ukryte po prawej, które jest dosyć ciężko zebrać i są słabo widoczne dodatkowo. Ok, teraz powoli eliminujemy przeciwników. Nie zapomnijmy o tej jednej skrzynce również. Tu jest jedna po lewej. Poczekajmy, aż deski się zregenerują.
Ok, i tutaj jest skrzynka po prawej ze strzałką. Nie rozbijajmy jej, bo ona jest nam potrzebna. Raz, że tu musimy, a teraz musimy z samego końca wybić się i doskoczyć do tej oblodzonej kładki po lewej. Teraz się uda. Ok, teraz po lewej widać już sopel, dlatego trzeba na samym koniuszku wylądować. Ok, i wracamy. Teraz już możemy tą skrzynię rozbić. W tym momencie 89 skrzynek, uważając na sople, powolutku, niech sobie pospadają. Teraz tu są dwa sposoby, ja natomiast lubię wybić się z tej oto skrzynki i doskoczyć w ten sposób. Teraz musimy uważać, ponieważ oprócz sopli mamy jeszcze tu nitro. Ok. I teraz bonus. Przed bonusem 93 skrzynki na koncie. To tak naprawdę jest jedna sekwencja. Uważajmy na sople znowu. Cały czas trzymając i podwójny skok teraz. Jeszcze tu dwie zostały. Ok. 112 skrzynek na koncie. Teraz uważajmy na sople znowu. Teraz tak, tu jest checkpoint. Nie rozbijajmy tej skrzynki na górze, bo zaraz nam będzie potrzebna. Wślizgiem dostajemy się wyżej. Możemy sobie nitro rozbić, jeżeli chcemy być bezpieczniejsi trochę. I teraz właśnie. Pamiętajmy, że musimy również odbić się od tej skrzynki. Teraz jeszcze dwie. I możemy zeskoczyć na dół.
Teraz wyczekajmy na odpowiedni moment, w którym nie będzie rekina. Akurat ten jest niezły. Teraz ja tutaj natomiast lubię sobie trochę w inny sposób to zrobić. Sprawić, że te sople spadną, żeby oni nie zaczepiać w razie czego. No i dobra, i to by było tyle. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.